Cześć, siemanko, z tej strony Kuba. Jestem przy kaczkach w oborze, tam gdzie są króliki. I muszę dać. Był kur, ale musiałem je przenieść. Mam już jednego króliczka, trzeba im dać. I teraz tak dać. O, banda, ciao. Tu osiem ma. Mają już miesiąc, siedem tygodni. Jeszcze trochę i je wezmę, oddzielę od mamy. Tak się stresują. Co nie, odsuń się. Pies mi weszedł, a jeden jest na dworze, a drugi w środku. O. Najlepiej zamknąć. Teraz tak. O, jak widać? Nie widać. Wypierdalaj. Boże. Były tu króliczki. O, i tam są. One nie mają, mają dwa tygodnie. Dopiero. Dopiero zaczęły wychodzić z gniazda. O, tam jest tak. Wszystkich mama już się denerwuje. Wali nogą. O, przyleciała aż tu. Bo czuje psa. Weź. Dobra. Ja tu daję jedzonko i widzimy się zaraz. Króliki i kaczki już mam ogarnięte. Wcinają ziemniaki ze siutem. Tu ten trochę je, trochę nie, on tak z przerwami. Tu jedzą. Te najwięcej to wolą siano. Te małe. One mają tam wsypane. Ostroż. Mają wsypane pasze. Siano dane, to siano młode jedzą. Samica trochę z młodymi. A te kaczki to się ganieją. Niech to kaczki, o.
Może kaczor na kaczkę usiądzie. I zaczną znosić jajka kaczki. Było dobrze. Trochę jajek nie zaszkodzi, nie? No, teraz tak, idziemy do części górnej. Gór. A i co jeszcze nowego? To, że klatkę robię. Czekajcie, muszę przeczyć kamerę. O. Klatkę nową robię. Dwupiętrówkę. Oczywiście tu drzwi takie wielkie nie będą. Ale planuję tak gdzieś dotąd deskę zrobić. Taką. Tu zabudować. To ten o tu. Do tej trzeciej. A tu już będą dźwigi. Mniejsze dźwigi, bo po co mi większe. Chyba że tu wezmę tą deskę, no to jakąś siatkę. Ale na razie siatki nie mam, czyli deską zabiję. No chcę zrobić jedną chociaż tą piętrówkę. Tylko muszę jeszcze położyć tu. Mam takie starą zamrażarkę. Tam jest aluminium. Taki metal aluminiowy, nic ludzka. Położyć, żeby nie leciały pod spód ściegi na następnego królika. To jest z tych nowości, a teraz pół kur. Co? Wziąłem herbat, zrobiłem im, zagotowałem wodę, jak codziennie. O, widać. Cebula, herbata z imbirem i czosnek jeszcze do tego. Ale czosnek się skończył, a, a nie jest. O jest, nie zauważyłem go. Tylko zaraz pokroimy. Czekajcie, jedną ręką to ciężko. O. Zaraz go pokroję. Ale tu jest wczorajsza jeszcze woda. A dzisiaj z cebulą, jeszcze cebulę muszę im pokroić i dać na tacce, bo trochę kichają. A nie śmiesz to było w ogóle, z, praktycznie co drugi dzień było tylko jedno jajko. Dobra, pokroję czosnek, zaraz się widzimy. Pokroiłem czosnek, użyłem. Teraz tak, wezmę, zapalę i puszczę na ogień, wolny ogień. No to muszę odkręcić. Mały. Podpalić. Pali się i włożyć.
Słychać, że się zaczyna już powoli gotować. Ona już się wcześniej zagotowała z cebulą. Miałem dołożyć czosnek, bo czosnek dłużej, nie, niż herbata. Bo ja dodaję herbatę z imbirem, żeby podnieść im odporność. <clears throat> A cebulę dopiero zaczynam działać, bo no się psuje trochę cebuli. No i wziąłem. Nic się nie zmarnuje, jak to w gospodarstwie. Cebula się zda, zjedzą. A tu mam kliny. Można dać trochę królikom. Trochę tak. Teraz wolnym. No, po trochu dam. Zobaczymy, czy jedzą one, bo im daję ziemniaki ugotowane i lepiej jedzą niż takie coś. Ale wyszły małe. Jest tu jeden mały. Tu z boku mamusia, a tam następny. Jak pamiętacie, były tylko te dwa części. A teraz tu nie ma gniazda, ani tu, tylko jest tu, w tej trzeciej części. O, i tam jest dziura. I mały króliczek. <clears throat> I tu zrobiła, bo tam już zaczęła wygryzać. Wziąłem jej jakoś przed wyjazdem, bo mnie nie było. Musiałem odbyć szkolenie zawodowe, no to tu jej wyciąłem ładnie, co ten, wchodzi sobie, zrobiła gniazdo, wykociła się w tym gnieździe, bo i zaczęła gryźć to. W sumie tych łupin tak nie będę dawał. Boję się, że mogą się, że może zaszkodzić, ale dobra. Dobra, tylko już wylatko. O. I lejemy. Teraz tam zobaczę, czy coś jeszcze zostało. Ale tu dolewamy. O kurde, dolewamy na siebie. Postawić. I ciepłą wodę mają. Mają cieplutką. No jest akurat cieplutka. Ja im właśnie tak robię, że czajnik gotuję wody, dodaję te składniki. Z czosnkiem, imbir z czosnkiem dawałem. Dzisiaj też dałem do tego jeszcze cebulę. <clears throat> Jeżeli ten, na ten katar, bo trochę kichają. I gdzieś zawsze tyle było wody, jeszcze do pełna zimnej wody. Ciepłe było. Dobrze. Teraz tak.
Jak widać, trochę zostało tego wszystkiego. To te, no. A to ma się nie zmarnować. To kury zjedzą. Zobaczą w wodzie, że takie coś jest, to one, jak im dawałem w tamtym roku, zobaczyły w wodzie, że jest cebula, to od razu jadły. Cebulę im na noc pokroiłem, dodałem do wody. Na drugi dzień już wody nie było. I cebula została też zjedzona. Tak. No. A tu jest imbir z boku. Dobra. Kończę. Idę dać wodę kurom. I muszę wziąć jeszcze wiaderko. Bo tam muszę zmieszać trochę, żeby śrutem, bo tam to zostały wczoraj burak kwasu cukrowego. Miałem jednego. Wziąłem, gotowałem kurom. Wszystko, nic się nie marnuje. Dobra, zaraz się widzimy. Nie wiem czy, ale zaraz się widzimy. Klatkę do królików właśnie buduję z takich desek od zysku. Trochę jest tego. To od jednego pana tam przywieźli deski od zysku. W dobrym stanie, bo to było gdzieś na domkach czy coś letniskowych. Wszystkie są w dobrym stanie. Ja sobie wybieram sobie te, które mi będą pasowały na kilka razy, żeby uciąć i budować dalej. No tam mam właśnie tą, tu muszę wziąć bosza i poucinać wszystko. Teraz tak, idziemy do kur. Idziemy, psy nie wchodzą. Psy zostają, bo wiedzą, co mają robić. I jestem u kur. I właśnie tu jest ta moja słynna woda. Pomaga, bo trochę się uspokoił ten katar troszeczkę. Powoli pomaga. Ale tak, wczoraj wywaliłem im na szybko. Bo nie miałem parę lekcji, to na szybko zrobiłem. Miałem zdalny. I pod słomę. Nie wiem, czy tu będzie widać, że pod słomę dałem Nie, już nie będzie tak zbytnio widać. No, słaby. No. Pod słomę ja wziąłem, przed słomą wziąłem, dałem popiół. Popiół z pieca. Lepszy z drzewny jakiś popiół. Tak słyszałem. Albo też dodawają ludzie węgiel, te, ten miał z węgla do, do jedzenia, do kurów. Do jedzenia, że im to pomaga, czyści je tam przed tymi wszystkimi pasożytami. Ale muszę co wziąć, rozwalić tą konstrukcję. Muszę już rozwalić, tylko że muszę wziąć yy, gniazda zabudować. Tu jedną deskę mogę na spokojnie wziąć zabudować. I tu muszę jakieś wstawić już po prostu folię. Tak, i tu taki trójkąt wyciąć, żeby one wchodziły. I że jak wyjdą, to żeby nie było, że nie chodziły, że o, na wieczór gówna gdzieś nie wszędzie, a zaś nie chcą jeść. Tu też zrobiłem. To są też od zysku te neble. Są już, one były już stare, a tu już się woda pojawiła. O. Na płycie to niedobrze. To nie jest mokre, no trochę. Wilgotne jest. I kury właśnie lubią sobie siadać na tym. O. Tu siądzie i tu siądzie. I tu jest obstrane, tu jest obstrane, a tu nie. Ale jak siądzie z jajkiem, to ma wszystkie brudne gniazda i by musiał zrobić jakieś spale czy coś takiego, żeby nie było. Tu nie będzie widać. O, tu jest popiół. Widać popiół, widać. Wszędzie sypałem popiół, nawet tu. Na gniazdach, żeby trochę tych pasożytów, te pasożyty co oddychają, to żeby ich za, zatkało. Bo popiół wiadomo jak dusi człowieka. Zaraz dusi popiół, jak się weźmie lekko, o, jak kury piją wodę. Tu są paśniki, trochę tam mają w paśnikach.
Trochę tam kichają niektóre. Tak jak tamten kogucik, to jest chyba kogucik. Się wydaje. To jest z późnego wylęgu. Ta też kurka. Ta jest wczesnego, późnego. Tam parę jest wczesnych i ten kogut z wczesnego lęgu. Swój. Tu jest. O, jak kura śpiewa, czy jest szczęśliwa. No wczoraj dwie zaczęły śpiewać, a dzisiaj... Dzisiaj jak weszłem, to też dużo zaczęło śpiewać, ale zobaczymy później. Ile będzie jak. Dobra, idę teraz trochę uszukać sobie desek do robienia. Muszę jeszcze śrut z kukurydzą zrobić kurom. Żeby nie było, o tu już psy czeka, czekają. Jeszcze cebulę muszę pokroić, ale to teraz to chyba cebulę wezmę pokroję. No i już zamknąć raczej, czekają. Nasze światło. Dobra. To widzimy się przy budowie, bo to już jest szesnaście minut trwa odcinek. To będzie taki koniec. Kończę z budowy będzie na jutro. Dzisiaj jest sobota, czwarty grudzień. Także no. Dopiero zaczynam od już parę miesięcy nie nagrywałem. I znów zaczynam nagrywać. No bo mnie w domu nie było cały miesiąc. Także dobra, jeszcze idę pokroić cebulę i im dać kurom, żeby były szczęśliwe. Szczęśliwe. Przy tym Katarzyno. Dobra, kończę. Na razie, cześć. Jeszcze jedno zostaw. Łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, żeby mój się kanał rozwijał, żeby było, żeby mnie bardziej. Zostawcie dziesięć łapek w górę. Będzie następny odcinek, może jutro albo w poniedziałek. Zobaczymy, żeby nasz kanał się powiększał. Też będę na wiosnę szukał królika z olbrzymów, Belg jakiś, olbrzym, z Belgii jakiś.
Żeby mieć rasowe. Bo na razie mam same duże od jednego samca. A muszę mieć jeszcze jednego samca, żeby ty, te młode pokryć. Co są akurat tam się schowały. I jeszcze tamte, co już latają. Bardziej niż te młode. One dopiero wyszły, one mają jeszcze czas. Także no, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i na razie cześć.